Czerwca. Jedziemy zobaczyć do pszczółek na faceli. Tutaj na paśmie Wzgórz Trzebnickich kwitnie facelia. Jest jej jakieś trzydzieści dwa hektarów, trzydzieści dwa hektary. Jedziemy, odbierzemy trochę miodu. Wymienimy korpusy czterem rodzinkom. Tak to, tak to tam w oddali wygląda. Facelia nierówno wschodziła, nierówno kwitnie, miejscami dopiero zaczyna kwitnąć. Ta kwitnie około dziesięciu dni, a na tym kawałku kwitnie już trzy tygodnie. Ze względu na to, że sucho było, kończy ona już miejscami kwitnienie, jak widać, na, akurat tutaj na tych kawałkach. Ale deszczyk ładnie popadał przez ostatnie parę dni i mam nadzieję, że tamta będzie kwitła trochę dłużej. Zapraszam do oglądania. Tak, korpusy wymienione. Pszczoła pracuje. Miodu nie nabrałem. <clears throat> Wziąłem jedynie półtorej korpusu. Z kilku tylko z tych, co przekładałem, zabrałem po dwie, trzy ramki, który był całkowicie zasklepiony. Ten, który tylko trochę nie był poszyty, leje się z ramek. Jest godzina dziesiąta. Pszczoły ładnie noszą nektar. Pyłek również. Zapomniałem zabrać ze sobą wiadro na pyłek, ale miałem jakąś reklamówkę, więc sypałem, żeby dzisiaj już tutaj nie przyjeżdżać.
A tutaj dopiero co półtorej godziny temu uzbroiłem poławiacze. No i coś tutaj już się nasypało pyłku faceliowego. W tych sześciu nie było wcześniej poławiaczy, dopiero dzisiaj włożyłem. Ale zobaczymy. No, półtorej godziny. Pszczoła się jeszcze będzie kręciła, zanim zacznie prze-, przechodzić przez ten poławiacz. Tak jak mówiłem, jeszcze kilka dni zacznie się lipa. Tutaj głównie jest pożytek lipowy. Przyjeżdżam w ten las, ale w tym roku przyjechałem zaraz po akacji ze względu na tą facelię, która jest tutaj raptem trzydzieści metrów od stacjonowania rodzin pszczelich i przeciąga się tym pasmem, tak jak wcześniej było widać, pasmem wzgórz Trzebnickich. Tak pracują pszczółki na facelii. Dobrze, że ostatnio popadało, bo tu już ta facelia nie nektarowała i jak pokazywałem wcześniej, zaczynał, zaczyna już tu niektóra kończyć kwitnienie, chociaż to jeszcze nie ta pora. Kwitnie dopiero trzy tygodnie, a już widać, że kwiatostany wysychają. Troszkę pyłku usypałem, już dzisiaj nie będę tu przyjeżdżał, zapomniałem wiadra na pyłek. Sypałem do jakiejś reklamówki, którą miałem przy sobie. No i wrzucę to do suszarki. Więc teraz jazda do domu. Godzina ósma trzydzieści rano. Pszczółki na faceli pracują ładnie. Deszczyk popadał.
Tutaj druga strona. Przyjechałem pszczołom wymienić korpusy. Tak oto wyglądają moje korpusy styrodurowe. Zabezpieczane były, malowane. Jak widać, pszczoły sobie świetnie radzą ze styrodurem. Robią dodatkowe wyloty. Tu jeszcze kilka uli dowiozłem trzy dni temu, aby wykorzystać ten pożytek faceliowy. No jakby nie było, raptem parę dni będziemy mieli lipę. A wcześniej jeździłem tutaj na pożytki lipowe. Zobaczymy, jak z pyłkiem. No, noszą pyłek. Pyłek z faceli. O, tutaj coś troszkę mniej. Zaraz jeszcze uzbroję tamte sześć rodzinek. Poławiacze. Przy okazji zabiorę parę ramek do wirowania zasklepionych. Styrodur. Tak on wygląda. A tutaj mam korpusy poliuretanowe do wymiany, które niedawno dostałem. Dostaną tamte rodzinki korpusiki, które przyszły od Tomka Miodka. Powierciłem w nich otwory z tego względu, gdyż przy zamkniętych poławiaczach muszą mieć te trutnie, którędy wyjść z tego ula. Nawet jeżeli położymy kratę odgrodową u góry, będą jakieś trutnie u góry, musi zostać oczko do wyjścia tych trutni z korpusu. Później one zabijają kratę Padają w tym ulu. Można sobie narobić bidy, jakichś chorób ściągnąć niepotrzebnych. Pszczoły się męczą, żeby to wyciągnąć. Yy, przyszły do mnie jakiś czas temu te korpusy od Tomka. Muszę powiedzieć, że wykonanie pierwsza klasa. Na pewno dużo lepsze jak te, które dostałem w tym roku na refundację. Nie mają żadnych ubytków, nie, nie dociągnięć. Nie wyglądają tak jak te elementy uli, które są refundowane. Nie powiem jakiego producenta, nieważne. Nie wiem, czy to na refundację takie dziadostwo robią, ale tak, tak wyglądają korpusy od Tomka. Styrodur ładnie odlany, gładki, dużo ładniejsze jak te, o których wcześniej wspomniałem.